Oto ja czynię wszystko nowe. To piękne słowa na ten wspaniały czas. Nowy czas, nowego papieża, na ten czas paschalny, w którym Bóg chce ze wszystkich nas zrobić nowe stworzenie. I nawet przykazanie miłości czyni nowym. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swym umysłem, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. Oto ja daję wam przykazanie nowe. Miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. Boże, stwarzaj w nas nowe życie. Wlewaj na, w nas nowe wino, byśmy byli nowymi bukłakami dla Twojego nowego, wspaniałego, najlepszego wina. Odnawiaj nasz Kościół, byśmy się miłowali, tak jak Ty nas umiłowałeś.
Dzie- Dziękuję. Tylko tyle mogę powiedzieć. Dziękuję.
Dziękuję za twoją wiarę.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Pozdrawiam, cześć, dobrej niedzieli.